Cześć Wam. Dzisiaj robiłem serwis na Astrze J. Astra J 1.4 Turbo, ale to we wszystkich Astrach jest tak samo. I pokażę Wam, no nie pokazywałem Wam, jak wymieniać olej i filtry, bo to wiadomo jak. Jedynie co mogę Wam podpowiedzieć, to jeżeli chodzi o wymianę filtra kabinowego, to macie jedną śrubkę na siódemkę, nasadkę, druga, trzecia. No i tutaj trzeba z boku wyjąć ten plastik, bo tam pod plastikiem na dole jest czwarta. Tyle. Resztę już będziecie wiedzieć. Dobra, wracamy do tematu. Mamy od początku może. Włączamy zapłon. Tutaj tym guzikiem menu, o tym guzikiem zmieniamy sobie. Macie tutaj jeszcze eko, więc wchodzicie tu w menu. Później tymi strzałkami do góry albo na dół i szukamy oleju. Ciśnienie w oponach i mamy 38. Pozostała żywotność oleju 38%, bo tutaj kolega wymienia olej co 10 tysięcy kilometrów, czy nawet rzadziej, no w każdym bądź razie często. Żeby to skasować, przyciskamy tutaj ten guzik. Wyskakuje nam coś takiego. Znowu strzałeczkami używamy tak i zatwierdzamy tutaj tym guzikiem. I mamy żywotność oleju 100%. Także to tylko tyle. Pozdrawiam i do następnego.